Ostatnio media pisały o tym, że odbyłem najdroższą podróż służbową jako parlamentarzysta. No tak, w Australii mieszka mnóstwo Polaków i też do nich trzeba jeździć. Wiosną byli senatorowie z Platformy Obywatelskiej też tam. Byłem tam też po to, żeby rozmawiać z australijskimi politykami, żeby rozmawiać o Polakach, ale też rozmawiać o historii, bo dla Australii historia to też znaczy bardzo dużo. I poszedłem tam do najważniejszego australijskiego muzeum, War Memorial Museum w stolicy. I tam była taka malutka część dotycząca rozpoczęcia II wojny światowej. I była tam taka malutka część, gdzie było mówione o tym, że zamordowano ponad 5 milionów Polaków. Pełna prawda, zgadza się. Ale wiecie, co tam było napisane, kto dokonał tych zbrodni? Naziści. Ani słowa o Niemczech. Muszę przyznać, czapki z głów, Niemcy, jesteście świetni w fałszowaniu historii. Z narodu katów stajecie się narodem wyzwolonym. Wspaniała, świetna robota i dziękuję polskim władzom, dziękuję tym, że mamy w końcu odwagę pokazać światu, jak było naprawdę, bo jakby to dalej tak szło w takim kierunku, to za 10-20 lat okazałoby się, że rzeczywiście to Polacy byli tymi katami, a to Niemcy nas może wyzwalali, jak dzisiaj Rosjanie mówią, że nas wyzwalali w 1939 roku.